Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Dawid. W dzisiejszym odcinku relacja z eventu. Jest minutka niecała, tam trzydzieści sekund do dwudziestej. Jednak się okazało chyba, że przedłużony jest czas do rozpoczęcia eventu do dwudziestej trzeciej. Ale na wszelki jakby się okazało jednak, że licznik jest zły i zaczyna się o dwudziestej, to rozpocząłem właśnie tutaj dziewiętnasta pięćdziesiąt dziewięć. Więc możecie sobie przewinąć, zobaczyć, kiedy właśnie ten event się rozpoczyna. A tak to czekamy jeszcze wspólnie te parę, paręnaście sekund lub te dwie minutki. I... I, i, i... I oglądałem, co tutaj dla nas Epic Games przygotowało. Oglądamy, zobaczymy. Powinno być w takim razie... Jak miało być o dwudziestej, powinno być za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I mamy event. Ja mieliśmy, miałem rację, żeby rozpocząć wcześniej. Że licznik jest zły. Miałem rację. Na razie nic. Rakieta cała budowana. <laughs> Wszyscy myślą, że uchronią. Że tę budowlę ochronią przed rakietą. <laughs> A nie, chyba po prostu, po prostu chyba na razie włączyli możliwość zabijania się i budowania. A po, a po prostu nie ma maców, no po prostu nie ma maców, <laughs> mi się wydaje. Ale włączyli chyba możliwość zabijania się. Tylko jest możliwość kill-offów. To już myślę, że nie będę tego, po prostu przewincie sobie teraz tą minutkę, gdzie została. Jak nie chcecie słuchać mojego gadania. Bo zostało minuta. Minuta została, minutka ostatnia do wielkiego eventu. Zobaczymy. Tu jest niezłe pole widokowe. Chyba nikt się nie obrazi, jak tam pójdziemy. No nikt się nie obrazi. Oczywiście tematycznie wziąłem pana przybysza. Jak oni tu weszli? Tędy mówicie, dobra. Przepraszam, że rozwalam, ale chcę mieć dobre pole widoku. Takie mam pole do widoku. Bardzo ładne, dwadzieścia sześć sekund. Tematycznie przybysz. Ustawmy sobie jeszcze jakąś emotkę. Oczywiście my przybysza lubimy. <laughs> Dostałem oczywiście od Maciusia, a tą, że nie lubimy, dostałem od Karo. Dziękuję bardzo. <laughs> Jak widzicie, przydaje się na event. No i oglądamy. Oglądamy. cztery, trzy, dwa, jeden. I rakieta leci. Rakieta leci. Tutaj mamy tak. O, tutaj burza zniknęła.
O, by się, aby się okazało, że eventu nie ma, to by się wkurzył, to bym się wkurzył. To wyłącz już emotkę. Bo na razie nic się nie dzieje, ale czekamy. O, dobra, ej, psują pole widokowe. Dobra, to my schodzimy. Zobaczmy. Leci rakieta. Nic na się jeszcze nie dzieje. Leci, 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 leci. Mapa teraz cała. O, ciemna noc nastała. O, patrz, przestał się. Koniec wibracji. Przybysz ucieka od nas, już nas nie lubi. Mapie się nic nie dzieje jeszcze. Wyrwa. O, parę wyrw powstało. Nie wiem, czy tak było parę dni temu. O, coś tu spadło. O. O, i wielki. Wszystkie. Pojawiło się tysiąc różnych wysp na mapie. Same zniszczono tą rakietę, resztę rakiety. O kurde, ale muzyczka. Chyba coś, chyba alieny, alieny atakują. O, w różne miejsca walą. O kurde. Tu kolejna szczelina. O, coś leci, coś leci, coś leci. Tylko co to leci? Trzeba zobaczyć. Rakiety różne. Niszczą naszą wyspę chyba. O kurde. A nas daje klimatu trochę. Dobra, poniszczyły trochę mapę, ale nieznacznie, bo jak widzicie, to już wszystko jest ok. O, jeszcze, jeszcze bombardują. Albo coś rozsyłają jakieś, jakichś kosmitów. Zobaczymy, coś leci tutaj w nas, dookoła nas. A jednak daleko, jednak daleko. Nic tutaj nie chce obok naszego składu. Nas trafić. Nic lecą, niszczą szczeliny chyba. Niższe szczeliny, bo tu jest szczeliny, niższe szczeliny, naprawdę nie wiem. <laughs> Nie mogę się skupić. Ale tylko same... U. Coś z meteorytu. O, walnęło coś. Nie, to szczelinę stworzyło. Tutaj przybysz chce nas uchronić przed szczelinami. Wow, dobra, idźmy tam, idźmy tam, idźmy tam. Tam się coś epickiego. Nie mogą... Tam się coś epickiego dzieje. O, to bumerang, pułapka na jakiegoś gracza. O, i meteoryt cofnięty. Nie zniszczyło mapy. No i...
Co teraz? Jedna wielka szczelina. Dobra. Coś tam leci, leci. O kurde, o kurde, o kurde. Dobra. A cel to jest na zalewie chyba. Nie, bliżej chyba. O kurde. No to polecieliśmy. O nie, niektórych poza mapę wywali. Ja nas chyba ratuje. To nas chyba ratuje, bo trochę nam krzywdę ma zrobić. Przybysz na... O właśnie, to wszystko leci na mapę. Więc nas uratowali. Uratował nas przybysz, bodajże, nie wiem, czy chce nam krzywdę zrobić, czy nie, ale chyba nas uratował ktoś. Bo tu leci program na naszą mapę. Naszej mapy chyba nic nie zostanie. Niestety. Naszej mapy chyba nic nie zostanie. I z naszej mapy tak jak... A, jednak coś zostało. Jednak tylko wybuch. Dobra, i jesteśmy teraz <laughs> w kosmosie. Jesteśmy w kosmosie. Teraz, teraz nas cofa? Teraz nas nie cofa chyba. A jednak cofa. Do czarnej dziury lecimy. Wysysa całą materię z wyspy i z nas. Bus poleciał. Lecę ja. Ale efekty. I nowy początek z tego co widzimy chyba. Nowy początek na Fortnite'a. Nowy początek. Wczytywanie. O kurde, wczytuję na nową mapę. I mam nadzieję, że nie będzie wczytywało długo. Bo jest to późny wieczór, nie chcę montować tego. Nie chcę wycinać tego wczytywania. Nie chcę tego wycinać. Więc zobaczmy, ale jednak na nową mapę po raz pierwszy wczytuję, więc tutaj nie możemy się dziwić, że... O! Już chyba jest. Już chyba jest nowy event. Znaczy nowy event. Nowa mapa. O! Mamy kółeczko. Czarną dziurę, rakietę, nie wiem co to jest. <laughs> Nowy początek. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Muszę kliknąć? Nie, ja nic nie mogę klikać chyba. <laughs> Więc tak musimy czekać. Czy musimy tak czekać? No, ale poczekamy jeszcze chwilę. O, tu powstaje rift chyba. Z tego powstaje rift ładny.
Coś innego, nie? Jakaś gwiazda. Jakaś gwiazda tu powstaje, albo <laughs> lód. Czy ten, no wiecie, gwiazdka lodu. <laughs> Nie, nie gwiazdka, zaraz, już mi się wszystko plącze. Nieważne. Jest pytanie, czy tak będziemy patrzeć na to, czy, <laughs> czy to już po evencie, co się dzieje. Ale dobra, jeszcze poczekamy. E, to jest nowy Fortnite, co będziemy grali? Będziemy się patrzeć w tą czarną dziurę. To jest taki jest plan Fortnite'a na sezon jedenasty. Taki jest plan. No, kliknąć nic nie mogę. I się się dziwię, że to już jest tak długo. Wątpię, żeby tak długo trwało. Albo mi nie wczytało czegoś, <laughs> takie, taki mam buga. Albo tak każdy ma. <laughs> Zobaczmy zresztą. O, tu napisał mi kolega, że wywaliło go z eventu. Mnie nie wywaliło, ale jest duża szansa, mi się zbagowało. Zobaczmy, jak u innych youtuberów. Sytuacja. No, nexe ma to samo. I on może niby wyjść, ale nie mam takiej opcji wyjścia. Usunęli Fortnite się, tak, <laughs> tak piszą, ale jaja. Nie no, tak, tak długo by przerwa nie stała, nie trwała. Chyba aktualizacja jest. A, przerwa techniczna. No, ale to są różne teorie na live'ie u nexe. <laughs> Ale nie ma co. Zobaczmy innych youtuberów jak tam. Muszę tak sprawdzać, ponieważ sam nie wiem co robić, a chcę wam wszystko pokazać. Fortnite tu pokazuje na żywo.
No i tak już od paru minut nic nie zapowiada się na to, żeby to się skończyło. Więc nawet nie mogę wyjść, bo chyba mam... Tak mi przycina ekran czasami na telewizorze, więc nawet nie mogę wyjść. Więc myślę, że to jest koniec. Jeżeli było coś jeszcze... Nie wiem, wezmę jeszcze u innego youtubera, Outsider, co ma. Również mają to samo. Wszyscy absolutnie mają to samo. Czyli streamują tylko dwie osoby, wszyscy się odwrócili <laughs> od Fortnite'a. Niestety, więc myślę, że tak na tym skończymy. Jeżeli było coś jeszcze, to was jeszcze oczywiście przekryję do innego filmiku w opisie. A tymczasem bardzo wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Pamiętajcie również, że posiadam swój kod w sklepie Dawidorson. No i zobaczymy, może trzeba aktualizację pobrać. Różne są teorie, za chwilę zobaczymy. Na razie. Cześć.